Manko, z tej strony Melonik i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie nagrywali Brawla. <clears throat> I już od razu przepraszam was za to, że tak długo nie było odcinków, ale niestety ym, byłem na wyjeździe i nie mogłem nagrywać. <clears throat> I mam lekką chrypkę, ponieważ, y, ponieważ jestem trochę chory, więc słuchajcie, nie będę więcej przedłużał. Jeszcze pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału i zostawieniu łapeczkę w górę pod tym filmikiem. I napiszcie komentarz, co byście chcieli dodać albo ulepszyć na moim kanale. Więc słuchajcie, dziękuję bardzo za, za te wszystkie sub-, pięć subskrypcji. I, i bez przedłużenia już zaczniemy gierki. Słuchajcie, zagramy sobie te wszystkie tryby. Jaki to jest ten? A, ta mapkę znam, ona jest fajna. Nawet. Zależy na kogo. Pewnie będzie dużo bólu. A ja by mi się przydało takie coś jak na przykład Rosa. Więc słuchajcie, zagrajmy najpierw sobie nagrodę na tej mapce, takiej fajnej. Przed chwilą nagrywałem, ale przed chwilą nagrałem filmik, więc słuchajcie, odebrałem wszystkie nagrody, więc nie ma co. Dołożyłem dwa czasy, więc lecimy. Wiedziałem, że będzie taki tym około. Sobie tutaj zostajmy najpierw. Tą gwiazdkę niech sobie mo-, tą gwiazdkę... Kto wziął Piperkę na ten tryb? Okej. Okay. Kto, po co wzięli Piperkę na ten tryb? Takie mam jedno pytanie. Uciekaj, nie możemy być od... Więc słuchajcie, sobie za taką chwilę, ale byłem skupiony strasznie. I słuchajcie, na razie idzie dobrze, mi się wydaje. Ta Piperka może uciekać, nie wiem czemu ją ludzie biorą na ten tryb. No i tak tutaj przykampić, widzę wszystko, co się dzieje tam. Mhm. Okej, ten gościu ma lagi. Ta Piperka robi nawet damage, ale nie możemy się pokazywać jej za bardzo. Nie wiem, po co ją wzięli, pewnie ona już wyczuje, że tam ktoś jest. No i wiedziałem. Nie, już do nas idą, szybko. Uciekaj, bólu.
Take care of the weeds.
No nie, przegrywamy.
Time to take care of the weeds.
Nie, dobra, wygrywamy. Okej, dobra, jest dobrze. Po co ten ból tam pojechał w ogóle, nie wiem. Oba pierwszą grę mamy ze sobą. I słuchajcie, osiem tych i start gwiezdny żetonik. Dobra. Mamy czas, to sobie go na razie zostawmy. Te ryby. Szalone wagoniki. Nie, ta mapa jest zła. Ja jej nie, nie, ja nie przypadam za nią szczególnie. Weźmy sobie Dynamite'a. <coughs> I zagrajmy, słuchajcie. Maczyk. Oni też mają Dynamite'a. Mam lekkie lagi internetu. To jest moja pozycja. Co? Jak? Ej, oszukane. Mamy pokój, jest dobrze, ale... Te wagoniki mnie strasznie wkurzają. Leży. Cyk. Będzie rzucał ulta. U, ulcik. Postaram się ich tak bardziej trzymać. O nie. Pociąg. Ja nie mogę, ale mnie wkurza ten pociąg. Snajperem to my na pewno nie będziemy, ale spróbujemy obronić tego poko. No nie, bomba, nie, naprawdę nie wierzę. Jeszcze powinna być jedna. Ten, ten przeklęty bulion nam rzucił. Mam dużą bombę, słuchajcie. Podrzucimy ją im. O nie! Brońcie mnie! Ziomeczki. Dobra, ja uciekam. I tutaj yy, ratuję pociąg nasz. Powinniśmy walnąć w pociąg, wejdzie kozacko. Zacząłem w pociąg, czemu się nie rozwalił. Powinni dodać takie coś, że jak się trafi w pociąg, to się Jak trafi się czymś wybuchowym pociąg, to się rozwala. Tutaj gemiki. Na przykład tak na przykład ten robot na Showdownie, nie? Mi by takie coś pasowało. Chociaż to czasami było trudniej. Mamy trzeci i z Brawl Ballem mi zawsze najtrudniej idzie. Super Stadion jakaś mapa. Mhm. Weźmy na Brawl Balla. Podobno na Brawl Balla dobry jest z tego co mam. I Penny, ale nie wiem. Dobra, zobaczmy. <coughs> Dobra. <coughs> Polećmy sobie. Nie mają Penny, ale oni mają Jessie. Ja sobie tutaj nasz ten. Cyk. Yeah, boy. Oni, oni mi będą przynosić te. Yeah, boy. Mamy piłkę, słuchajcie. Niektórzy słabo grają. Ale moje działko jest tutaj, dobrze działa. Ale Poco ma w ogóle ten fajny drugi C P, że można jeszcze bić ultem. Nie za dużo, nie za mało. I się jeszcze uleczył, jakiego. Cyk. Nie wiem po co to rzuciłem i tak nie zostanie to zesetowane. Spróbuję przycelować. No bierzcie ich! Ja nie mogę. Dobra, moje działko jednak dużo daje. No nie przynosi mi tych, yy, tych obrażeń od tej Penny. E, leży typo. Nie, jak? A bo ja się ruszałem, Jezu, jaki jestem noobem w tą grę. Oszukujesz. Oni oszukują. Idę tą Jessie wyjaśnić. Wyjaśniona. Muszę nabić ulta, żeby strzelić. Hmm. Spróbujmy im... O, mam ulta. A fajnie, bo moje działko mi dało. Teraz trzeba będzie wykonać strzał.
Ja gol. Strzeliłem gola, jestem gwiazdą gry, ale chociaż nie zasłużyłem sobie. Dobra, gwiezdny żetonik kolejny. Mamy już wszystkie, ale mamy dużo dublerów. Dobra, to zostawmy je sobie na tego. Na Robo Rumble, czyli walka z robotami. I otwórzmy tego chesta, może coś dropnie, a może nie. Słuchajcie, otwieramy i nie ma nic, niestety. Ale pięć gemów się przyda. Myślę, że sobie jeszcze zagrajmy, zagramy nowym skinem do Barleya. Nie, to nie to. Mam skin do Barleya. Złoty Barley. <clears throat> Tak on chyba się nazywa. Zobaczymy, jak się nazywa. Tak, złoty Barley. Nie wiem, na czym w sumie zagrać, ale chyba zagram na Showdownie. Ale Barleyem jestem słaby, więc mogę stracić pucharki. Dobra, więc polećmy sobie. Gdzie nas zrespi, to jest najważniejsze. O, lagi jakieś mamy. Dobra, mamy cześcika. Kurde, widzicie, Barley mnie załatwił. Przeciwnik, ale dobra. <clears throat> Mamy żetoniki. I chyba mamy kolejnego czyścika, jeżeli się nie mylę. Tak, otwórzmy go sobie. Mam nadzieję, że coś dropnie. Proszę, żeby coś dropnęło, bo długo mi nic nie dropiło. Nie wiem, monety. Dobra, słuchajcie, spróbujmy jeszcze zagrać.
Jeden meczyk. Mhm. I chcę sobie nabić... Hmm. Było na piętnastą? Ale zagramy sobie na tym. <clears throat> To jest taka dosyć stara mapa na hejście. Znaczy nie na hejście, tylko na nagrodzie. To ktoś wziął Broka. No może ja jestem też słaby. O, oni też wzięli Broka, bo pewnie Piperki nie mieli. Pimo tutaj idzie. Nawzajem się zabiliśmy.
There is no death, only a change of worlds. I am one with nature. And strong as the mountains. My aim is true.
Kurde, no daje się mi tak łatwo ten snajperów, nie mogę podejść nawet do nich. Pomóżmy naszemu. <coughs> No i wygraliśmy. Spoko. osiem pucharków. Mieliśmy dobry teamek. Mam jeszcze pięćset doblerków. To jeszcze jeden meczek zagrajmy, na przykład na Solo Showdownie. Będzie ostatnia gierka, albo nie, spróbujmy nabić piętnastą rangę na ból. Tak. Tak trzeba zrobić. To jest słabe miejsce. Da się utrzymać.
Może tam jest Shelly niebezpieczna. A Rico ją odpędził. Bądźmy tacy agresywni. Bo Shelly trzeba wyeliminować. Tak jak myślałem, tylko że teraz on ma nade mną przewagę, bo gdzie jestem? <clears throat> Kurde, no patrzcie, ile mu H P zostało. No to to jest niedopracowanie ewidentne. Bo teraz zostało, ale spróbujmy jeszcze wbić. Nie, dobra, to będzie ostatni meczek, żeby przynajmniej drugie miejsce musimy zająć. Żeby wbić się piętnastą rangę. Dobra. Spoko, tylko żeby nie było takiej sytuacji, musimy się oddalić trochę. Musimy idealnie wycelować. Jeśli nie, to takim sposobem, nie? Ja pierdolę. Kurde. Wzięli się na mnie, bo miałem mało H P i tak, i tak to właśnie jest. Że jak masz mało H P, to się na ciebie ludzi, cała chmara ludzi się na ciebie weźmie i cię w końcu zabije. <clears throat> Bo nie da ci żyć.
I am guided by the spirits.
Zostawmy tego Bu, który nie umie rozwalać chestów. Ten ból ma chyba lagi jakieś. Lekkie. Muszę wyczaić, jak to jest. A tak jednym strumieniem chyba robimy.
Tak. Jak w prawo, jak w lewo idziemy?
One breath, one shot. May you find peace.
Dzięki, Bullu. Jesteśmy jej strasznie. Zostawię go. Zostawię cię. Dał mi parę cubes, ale miły gość. Dzięki niemu yy, mógł, mógł, mam szansę na nawet na wygranie tego meczu. Trochę niebezpieczna sytuacja. Pomóżmy temu Bullowi. No nie, bo nas jest pięć już. Jestem trochę słabej sytuacji, bo nie jestem wolny. Pomogliśmy mu. Nie wiem, czy nie pomagać, czy pomóc mu z tą Shelly, czy nie.
I am one with nature.
No dobra. Ale mamy piętnastą rangę. Słuchajcie, na bu. Już? Słuchajcie, już to... Mhm. Dobrze. Zobaczymy, czy jest w sklepie nowy skinek dla nas. Mam nadzieję, że jest. I jest, słuchajcie. Kupujemy nowego skina, pomocnika Bulla. Mm, uwaga, nowy brawler! Pomocnik Bull.
My mind is clear.
Mm, fajne to są skinki. I mamy cześcika. Słuchajcie, weźmy sobie od razu tego nowego skinka. <coughs> Weźmy sobie chesta, może coś płynie. Już myślałem, że nowy brawler, ale chyba już nie da, niedługo będzie nowy. To by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i odcinek był trochę długi, niezwyczajnie, ale mam nadzieję, że jest ok. To, no to cześć, na razie.